Cześć, ja mam na imię Karolina i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co między innymi robię na co dzień, czyli o diagnostyce potencjału edukacyjno-zawodowego w szkole podstawowej. Chciałabym opowiedzieć Wam o tym, czym w ogóle ona jest, dla kogo, w jaki sposób się ją przeprowadza w tym wieku i po co przeprowadzać ją już w tym wieku, po czym poznać, że była ona użyteczna. To co, zaczynamy. Po pierwsze diagnostyka. Diagnostyka to jest zawsze jakiś proces. Proces zbierania, analizowania i interpretowania danych. W tym wypadku jest to zbieranie, analizowanie i interpretowanie wszystkich informacji o dziecku, które mają jakiś wpływ przy wyborze dalszej ścieżki edukacyjno-zawodowej. I o ile przy tym pierwszym etapie korzystamy z testów, kwestionariuszy, z pytań coachingowych, z ćwiczeń, które w jakiś sposób te informacje zbierają, o tyle te kolejne etapy, czyli analizowanie, interpretowanie tych wszystkich informacji, toczy się przy bardzo aktywnym udziale dziecka. To znaczy osoba diagnozująca, czyli psycholog, doradca zawodowy wspólnie z dzieckiem zastanawiają się, co z tego wszystkiego, co się o sobie dowiedziałem, co z tego wszystkiego wynika, z czym się zgadzam, z czym się nie zgadzam, jakie w związku z tym są moje mocne strony i jaki wybór wydaje się być najbardziej rozsądny na najbliższą przyszłość, co chciałbym robić w najbliższej przyszłości, jakiego rodzaju czynności sprawiają mi przyjemność i są dla mnie ważne. Myślę, że to jest kluczowe, żeby dziecko było takim uczestnikiem, aktywnym uczestnikiem tego procesu diagnostycznego. Tyle jeśli chodzi o diagnozę. Teraz dla kogo jest ona szczególnie ważna? Chciałoby się powiedzieć, że dla każdego i rzeczywiście ja tak o tym myślę, że myślę, że to jest wartość dla każdego dziecka w 7-8 klasie. Natomiast tak zawężając, ja widzę takie dwie możliwości. To znaczy pierwsza jest taka, że dziecko w 7-8 klasie już wie mniej więcej, do jakiej szkoły chce iść, na jaki profil i wtedy taka diagnoza jest bardziej potwierdzeniem informacji o sobie, może zdobyciem jakiejś nowej wiedzy o sobie, ale bardziej zweryfikowaniem swoich planów, zaplanowaniem kroków, zastanowieniem się, co w takim razie muszę zrobić, żeby ten swój cel osiągnąć. Może wspólnym poszukaniem jakichś szkół, podliczeniem punktacji, czyli takimi czynnościami już bardzo konkretnymi. Drugą możliwość, jaką widzę, jest taka, wydaje mi się, że to jest częstsza, że częściej się z nią spotykam, jest taka, że dziecko w 7-8 klasie jeszcze nie wie. Nie wie, do jakiej szkoły pójdzie, nie wie wręcz na jaki profil, nie wie, czy jest bardziej humanistą, czy umysłem ścisłym. I wtedy ta diagnostyka jest bardziej pogłębiona. Bardziej pogłębiona o testy, o kwestionariusze, ale też o takie Przyjrzenie się wartościom, przyjrzenie się swoim motywacjom, przyjrzenie się swojemu temperamentowi. I wtedy taka diagnostyka koncentruje się na poszukiwaniu jak najbardziej uniwersalnych rozwiązań na ten moment. To znaczy, z jednej strony rozwiązań zgodnych rzeczywiście z predyspozycjami, z zainteresowaniami, a z drugiej strony dające możliwość pójścia w różne strony, czyli dające taki bufor czasowy, że jeśli w liceum spokojnie się jeszcze raz nad sobą zastanowię i będę wiedzieć już, na jaki kierunek studiów pójdę, to wtedy jakby ten profil, który wybrałem, jest na tyle uniwersalny, że da mi możliwość aplikowania na te kierunki, które mnie jakoś tam ciekawią. Więc to są takie dwie możliwości. Oczywiście są stany pomiędzy, natomiast w każdym wypadku ta diagnostyka jest ważna, natomiast koncentruje się na różnych aspektach. Koncentruje się po prostu na potrzebach dziecka na ten moment. Po co wykonywać diagnostykę już w siódmej, ósmej klasie szkoły podstawowej? Takim kluczowym argumentem jest to, że dziecko za chwilkę będzie dokonywać wyboru szkoły średniej. I oczywiście to nie jest jakiś wybór, który jeśli będzie zły, to zaważy na całej przyszłości dziecka i skreśli po prostu jego plany. Natomiast jest to wybór ważny, ponieważ dziecko już wstępnie określa się, w którą stronę będzie szło i idealnie byłoby, gdyby było to z nim zgodne, zgodne z jego wartościami, zgodne z jego zainteresowaniami, ponieważ jeśli robimy to, co lubimy, to, co nam sprawia przyjemność, to mamy większą motywację, żeby to robić. Mamy większą motywację wtedy do nauki, do rozwoju. To taki jeden argument, myślę, że dość kluczowy. <laughs> A drugi jest taki, że dziecko w siódmej, ósmej klasie rozpoczyna etap konfliktu tożsamości. Jest to taki bardzo ważny etap rozwojowy w życiu każdego człowieka, gdzie trochę rozpadają się dotychczas stworzone struktury, rozpada się wiedza o tym, co lubię, wiedza o tym, jak funkcjonuje świat, wiedza o rodzicach, o najbliższych mi osobach, po to, żeby utworzyć się na nowo w takiej bardziej dojrzałej formie, po to, żeby odnaleźć siebie, swoją tożsamość, to, co ja tak naprawdę lubię, to, co mi się tak najbardziej podoba, to, co dla mnie jest najbardziej ważne. I ten etap wiąże się, jak każdy kryzys rozwojowy, wiąże się z wieloma takimi negatywnymi odczuciami, z takim poczuciem niekompetencji, z taką niewiedzą, kim ja tak naprawdę jestem i co tak naprawdę chcę robić. Wiąże się również z negatywizmem, to znaczy z odrzucaniem wszystkiego tego, co proponują osoby dorosłe. I szczególnie z odrzucaniem tego, co mówią rodzice. I myślę tak sobie, że rozmowy o przyszłości w tym wieku właśnie mogą być bardzo trudne. Rozmowy z dzieckiem.
Dlatego też jest to jakieś rozwiązanie, które da dziecku możliwość spotkania się z osobą zewnętrzną, z osobą dorosłą, która ma wiedzę ściśle ukierunkowaną na to, jakby na przyszłość, wesprze dziecko w tym akurat obszarze. I często jest tak, że po prostu młodzież to czuje, to znaczy otwiera się przed taką osobą. Jak wykonuje się diagnostykę potencjału edukacyjno-zawodowego w szkole podstawowej? Wydaje mi się, że podobnie do każdej diagnostyki u osób dorosłych, czy u licealistów, czy u studentów. Z tym, że dla dzieci w tym wieku jest o wiele mniej wystandaryzowanych narzędzi, które rzetelnie zbadają to, jakie dziecko jest, to co lubi. Tu jest to ograniczenie, które jest dość znaczące, ale jak każda diagnostyka może się ukierunkować na dwa tory, to znaczy z jednej strony na badanie talentów, umiejętności i tu rzeczywiście są głównie testy na przykład na inteligencję, testy na kompetencje społeczne i jakby inne wszystkie testy, które badają w jakiś sposób umiejętności. Ja cenię tą metodę, ponieważ często dzieci mają tendencję do zaniżania tego, jakie są, tego, z czym sobie dobrze radzą, czym są dobrzy, więc jest to jakiś obiektywny weryfikator wiedzy o sobie. O wiele bardziej wolę iść tym drugim torem, czyli badaniem preferencji, tego, co mi się podoba, tego, co sprawia mi przyjemność. Jest to zgodne ze wszystkimi teoriami motywacji, które mówią, że lepiej nam się wykonuje rzeczy, które lubimy robić, które nam sprawiają przyjemność. One wzbudzają taką motywację wewnętrzną, czyli działanie dla samego działania, a nie dla osiągnięcia jakiejś nagrody. Więc to jedno. I tak sobie myślę, że będziemy pracować przez całe życie i super, jeśli będziemy robić to, co lubimy robić. I to będzie wiązało się z naszym dobrostanem psychicznym w przyszłości, z tym, że będziemy szczęśliwi, spełnieni. Dlatego to jest tak istotne, ponieważ twardą wiedzę to możemy nabyć, zresztą możemy się nauczyć przedmiotu naszej pracy. Natomiast już przyjemność zrobienia, z wykonywania tych czynności, no tego się nie nauczymy. Dlatego wydaje to się być tak istotne. I po czym poznać, że diagnoza była użyteczna i ważna? Jeśli dziecko przejdzie cały proces diagnostyczny z taką szczerością, w zgodzie ze sobą, w zgodzie z tym, co o sobie myśli, To pod koniec takiej diagnozy dziecko powinno mieć jasność odnośnie przynajmniej najbliższej przyszłości i to powinno wzbudzić jakiś rodzaj ulgi, powinno wzbudzić motywację do działania, do tego, co w takim razie mogę zrobić, żeby osiągnąć swój cel. I to widać. Powinno się zauważyć taką energię do działania i taką radość z tego, że już wiem, <laughs> co chcę robić w przyszłości. Zdarza się tak, że tego nie ma, że dziecko nadal kończy konsultację z niepewnością, z jakimś konfliktem wewnętrznym, z smutkiem. I wtedy to jest bardzo ważna informacja, ponieważ może sugerować to, że dziecko na przykład jest w jakimś kryzysie emocjonalnym, być może jest w czasie depresji, która uniemożliwia patrzenie z nadzieją na przyszłość, a tym bardziej uniemożliwia gdzieś planowanie tej przyszłości. Może się wiązać z tym, że dziecko czegoś się boi, na przykład zdania rodziców czy zdania znajomych i nie jest do końca szczere z sobą i z osobą diagnozującą, więc zawsze to są takie sygnały, które są takim punktem zapalnym dla dorosłego. Dlaczego tak jest? Wydaje mi się, że opowiedziałam o wszystkim, <laughs> o czym chciałam powiedzieć, jeśli chodzi o taki wstęp do diagnostyki potencjału edukacyjno-zawodowego. Jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda taki proces diagnostyczny w EduSpace, z jakich kroków się składa, to serdecznie zapraszam do artykułu poniżej, tam wszystko dokładnie jest opisane. Będziecie też mieli możliwość ściągnięcia sobie takiego przykładowego raportu, żeby zobaczyć, jak on wygląda. I zapraszam do skorzystania, jeśli chcecie. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia, mam nadzieję.